Dzień dobry moi drodzy, dziś przychodzę do Was z filmikiem e, kulinarnym. E, będziemy robić szarlotkę. Jest to domowa szarlotka, bardzo szybka do zrobienia, e, bardzo smaczna i zawsze wychodzi. E, naprawdę nie trzeba być mistrzem wypieków, żeby ją przygotować. E, przyznam szczerze, że idę tutaj troszkę na łatwiznę i korzystam z gotowych jabłek ze słoika, takich typowych do szarlotki. Ze względu na to, że nie mam czasu, żeby tutaj obierać, ucierać i przygotowywać cały ten jabłkowy farsz, bo Julian by mi tutaj na to chyba nie pozwolił, ale te gotowe są bardzo dobre. Jedyne co z nimi robię, to przyprawiam je cynamonem, bo moja rodzina bardzo lubi cynamonową szarlotkę, więc wszystko Wam pokażemy. W opisie na dole pod filmikiem napiszę Wam przepis i zapraszam do oglądania. Po kolei pokażemy Wam, jak robimy szarlotkę, także zapraszamy. Mam tutaj już w misce zmieszane suche składniki, czyli mąka, proszek do pieczenia, cukier i cynamon. Dokładne proporcje podam pod filmikiem. Wymieszałam to po prostu łyżką i dodam jeszcze tylko dwa składniki. Będzie to jedno jajko i kostka masła. Także jak już dodam i to zmiksuję, bo będę miksować po prostu zwykłym mikserem z takimi ym, świderkami, do, jeśli chodzi o końcówki. Zmiksuję to i pokażę Wam, jaka to będzie konsystencja. Wam tutaj pokażę tylko jabłka. Akurat dzisiaj mam takie prażone jabłuszka. Półtora słoika potrzeba na taką tortownicę standardową okrągłą. Także ja przekładam je do miski i doprawiam cynamonem. A potem wykładam na ciasto. Tak wygląda zmiksowane ciasto. Ono taką ma konsystencję mokrego piasku. Ja je tak mocniej zmiksowałam. Tu gdzieniegdzie jeszcze widać właśnie ym, kawałeczki masła, ale to nic nie szkodzi, ono się po prostu w pieczeniu roztopi. Także teraz przekładam to do formy i będę wykładać na to jabłka. Tak wygląda forma wyłożona ciastem. Obłożyłam sobie dzisiaj też boki, żeby zobaczyć, czy to będzie jakoś, bo zawsze robię bez boków, ale może nie będą jabłka tak wypadały, wiecie, bardziej będą się trzymały. Podziurkowałam widelcem. No i teraz do środka będę wkładać jabłka. Już mamy wyłożone jabłka. I teraz na wierzch pozostałą resztę ciasta, bo tak na spód przeznaczyłam trzy czwarte tego ciasta, które było. I teraz na wierzch takie kawałkami porzucam, ono sobie ładnie jeszcze urośnie, także taką kruszonkę po prostu z tego ciasta robię. Wygląda ciasto Wyłożone już całkowicie z tą niby kruszonką. To jest po prostu kawałki tego ciasta porzucane tak w cały świat, w nieładzie. Ono jak się zapiecze, ono wyrośnie, bo ono jest proszkiem do pieczenia, więc będzie taka kruszonka chrupiąca. Jak ciasto się upiecze i wystygnie, lekko posypuję cukrem pudrem, jak zdążę, bo nie zawsze zdążę, bo już jest jedzone. O, mój pomocnik tutaj gaworzy. Także teraz wkładam ciasto do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, jakieś takie około pięćdziesiąt minut. Zazwyczaj sprawdzam po prostu, czy już mi się przypieka ten wierzch, czy nie, i wyłączam. Ale to jest takie około pięćdziesiąt minut, maksymalnie godzina, to zależy tak różnie. Także teraz będziemy piec i po upieczeniu pokażemy efekt końcowy. Moi drodzy, tak wygląda ciasto po wyjęciu z piekarnika. Piekło się czterdzieści pięć minut. Jak widzicie, właśnie ta kruszonka jakby tak urosła. Jest lekko przypieczona. Właśnie to jest ten moment zarumienienia, kiedy należy już wyłączyć piekarnik i ciasto jest idealne. Także moja piekła się czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Julian mi tutaj podpowiada cały czas. I mamy efekt końcowy naszego ciasta. Brzegi ładnie tutaj się zrobiły. Także bez problemu wyjęłam z foremki szarlotkę i myślę, że z tymi bokami jest fajny pomysł, bo właśnie nic nam nie wypada przy zdejmowaniu formy. Także ciasto jak najbardziej udane, zaraz będziemy próbować.